Dzień dobry, witam serdecznie wszystkich. Objętość walca, w którym wysokość jest trzykrotnie dłuższa od promienia podstawy. Czyli teraz tak, rysujemy sobie przekrój. Tu na połówkę. Ciach, ciach, walczyk jak się patrzy. I teraz tak, tu mamy promień, tak? Objętość walca, w którym wysokość jest trzykrotnie dłuższa od promienia, czyli będzie po prostu 3r, podstawy jest równa 24. I teraz tak, czyli mamy 24 pi, to jest równe pi r kwadrat razy h, ale zamiast h damy 3r. No i tak, pi skracamy po obu stronach i dzielimy na 3. Tu zostanie 1, tu zostanie 8. I teraz, kochani, wychodzi nam, że 8 to się równa r kwadrat razy r, to jest r do trzeciej. Pierwiastkujemy trzecim stopniem obie strony. Pierwiastek trzeciego stopnia z 8 jest 2, a tutaj zostaje nam r. I to jest odpowiedź C. Dziękuję za uwagę, zapraszam do poprzednich odcinków i do zobaczenia w poprzednim odcinku właśnie ten wzór był wyprowadzany. Dziękuję, do zobaczenia, pozdrawiam.